Dzień dobry. Dzisiaj nie będzie black metalu, ale będzie projekt y, tworzony przez ludzi bardzo mocno związanych z black metalem. Projekt, y, który od jakiegoś czasu bardzo mi się podoba. Na początku mi się nie podobał, ale teraz e, gra tak, że naprawdę mnie to ujmuje. Projektem tym jest Narrenwind, który właśnie wydał kolejny swój nowy długograj. No i o nim słów kilka. Zapraszam. Ta moja historia z Narrenwind jest dosyć wyboista i nieoczywista, bo po pierwsze znam obu muzyków, którzy tworzą ten projekt i ich bardzo cenię, szanuję i lubię. Uważam, że to są ludzie, którzy e, tę muzykę kochają, czują, szeroko pojętą ogólnie muzykę metalową, czy też mroczną e, i są w tym naprawdę dobrzy, co robią. E, ale moja droga była wyboista, bo ja te pierwsze wydawnictwa, bo to już jest piąty pełniak, ten najnowszy, Gorzkie Plony, no nie wchodziły mi te pierwsze rzeczy kompletnie. I dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zespół wydał materiał pierwszym czy drugim, nie sprawdzę, pierwszym. Jest dziewięć kluczy do Królestwa Cieni. I tutaj już były naprawdę zalążki tego, że to jest muzyka dla mnie. Tu już zacząłem znajdować elementy, które naprawdę mi podchodziły, które mi pasowały i które do tej pory mi oczywiście pasują. To jeszcze nie był w pełni taki album, który od początku do końca by mnie gdzieś tam chwytał, ale naprawdę dużo już rzeczy mi się tutaj podobało. Potem oni wydali epkę Mona Turbo Lisa i tutaj naprawdę było bardzo, bardzo dobrze. Szczególnie ostatni numer, coś pięknego. I od tamtego momentu stwierdziłem, że warto wreszcie w pełni śledzić twórczość Narrenwind i śledzić ją uważnie. Zwracać uwagę na to, co panowie będą wydawać. No i niedawno wydali we wrześniu poprzez Pagan Records, które ich wspiera od dawna, wydali Gorzkie Plony. Gorzkie Plony, piąty długograj z piękną, piękną okładką autorstwa Jaromiry, tej, którą znacie z Wekeras e, czy z Trucizny. Wspaniale to wszystko tutaj wygląda graficznie generalnie. Wydana ta płyta jest pięknie. W środku jest obszerna książeczka, w której są teksty, teksty po polsku, ale są też tłumaczenia na angielski, więc jeśli trafi to gdzieś za granicę, to ludzie nie będą mieli problemów.
E, dlatego wielkie brawa dla Pagan Records za wydanie tego. Wiem, że tam są jeszcze koszulki do nabycia, kaseta. Nie wiem, czy będzie winyl, czy już nawet jest. E, na to akurat nie zwróciłem uwagi. Natomiast e, ta płyta bez wątpienia zasługuje na tak szeroką formę wydawniczą. Zasługuje, bo jest po prostu bardzo dobra.
Poszłaś za mną, córko wichrów, aż słońce zgasło w twych włosach. Poszłaś za mną, córko diabłów. Już księżyc i nów i pełnię miał w twych oczach nie raz, nie jeden raz, nie raz, nie jeden raz.
Narrenwind to jest taki projekt, który tworzy, jak już mówiłem, dwóch ludzi, Evil i Klimor. No, Klimor to jest oczywista sprawa, bo tutaj mamy Non Opus Dei, Eiffel tysiąc siedemset dziesięć i kilka innych rzeczy. Natomiast Evil to możliwe, że kojarzycie tego pana, był kiedyś taki radomski zespół Sauron i on też tam właśnie tworzył. E, Na co dzień mieszka w Norwegii, więc oni też raczej prób nie grywają, no ale dają sobie jakoś z tą odległością radę. Evil tam też realizuje się w tej Norwegii muzycznie w jakichś innych projektach. Także generalnie rzecz biorąc, panowie też już nie są pierwszej młodości, wybaczcie, ale takie są fakty. Więc na tej muzyce zęby zjedli. Podział mają jasny. Klimor to teksty i wokale, natomiast Evil to komponowanie muzyki, no i instrumenty. Gitara, bas. Tutaj fajnie, bo mamy sesyjną perkusję, więc te gary są żywe. Bardzo to wspomaga finalne brzmienie gorzkich plonów. Same gorzkie plony to nie jest długi materiał, bo to jest pół godziny, osiem kompozycji. W tym jeszcze jest na koniec cover Manam, bardzo znana kompozycja, no ale oczywiście nie śpiewa tu Kora, tylko śpiewa tu Klimor, ale też na K. Znaczy z tym śpiewaniem, do tego zresztą jeszcze dojdziemy. Bardzo zawsze ceniłem Narrenwind za warstwę liryczną wydawnictw, ale to dlatego, że ceniłem zawsze to, jak teksty pisze i jakie pisze Klimor, który tekściarzem jest jednym według mnie z najlepszych, jeśli idzie o polską scenę.
No i daje tutaj upust też swojej bardzo dobrej twórczości, ale często wspomaga tę swoją twórczość i w ogóle warstwę liryczną Narrenwind wspomaga tekstami zapożyczonymi. No, na Gorzkich Plonach znajdziemy e, teksty Micińskiego. Miciński tam akurat tylko jedną zwrotkę w jednym z utworów zrobił, ale jest Poświatowska, jest Baczyński, no i oczywiście jest Kora, która pisała tekst do piosenki Manamus coverowanej na końcu tego albumu.
Minąłem, minęłaś, już nas nie ma. A ten szum wyżej, to wiatr, to tylko wiatr. On tak będzie jeszcze wieczność całą wiał. On tak będzie wieczność całą wiał. Nad nami, nad wodą, nad ziemią.
Muzycznie według mnie jest to najlepsze dzieło Evila dla Narrenwind. On jeszcze tak dobrej muzyki dla tego projektu nie stworzył, choć wcześniej już było słychać, że idą w takim kierunku i te przebłyski już były. No ale teraz tutaj stworzył album bardzo chwytliwy, album niesamowicie melodyjny, album porywający momentami. Słucha się tego bar- po prostu bardzo przyjemnie. Powiedziałem, że to nie jest black metal, bo to nie jest black metal w żadnym stopniu. Powiedziałem, że to jest, znaczy mogę powiedzieć, że to jest metal przechodzący w rock albo rock przechodzący w metal. Jest tu bodajże kilka takich troszkę agresywniejszych fragmentów, ale to nie zmienia faktu, że one są maksymalnie na poziomie, powiedzmy, Metalliki tą swoją agresywnością. W ogóle sam zespół udostępnił listę utworów, które były inspiracją do napisania Gorzkich Plonów, no i muzyczną oczywiście. No i znajdziemy tam i Metallicę, i Bathory, i Kata, co tam jeszcze, a stary, stary Maiden, no bo wiadomo, że jeśli chodzi o stary Maiden i Bathory, no to Evil jest wielkim, wielkim fanem tych zespołów. Także te inspiracje są z jednej strony dosyć oczywiste, biorąc pod uwagę twórców, a szczególnie jednego, a z drugiej strony nie są do końca oczywiste. Ale to dobrze i dzięki temu wyszła z tego, no oczywiście inspiracje inspiracjami, to nie wszystko. No. To, że ktoś się czymś zainspirował, to jeszcze nie znaczy, że to będzie tak brzmiało, bo Evil tutaj oczywiście daje bardzo dużo od siebie, on świetnie potrafi przekuć na dźwięki emocje, świetnie potrafi zachwycić nas melodyką, która wcale nie jest taka jakaś nachalna, nie bije nas po twarzy, nie mówi słuchaj, teraz słuchaj, bo teraz masz słuchać, ponieważ ja tutaj walę właśnie piękną melodię, jak nie będziesz słuchać, no to bardzo dużo stracisz. Nie, ona się pojawia, ona fajnie wchodzi, ona uzupełnia to wszystko doskonale, ale nie jest, tak jak mówię, według mnie na pierwszym planie. Na pierwszym planie jest energia, jest pewien rodzaj mocy i siły, ale taki dosyć targany przez wiatr i ulotny. Ten wiatr zresztą pojawia się na płycie też i w kwestiach lirycznych. No i dochodzimy do wokali, które też są bardzo istotną częścią Narrenwind oczywiście. Nie ma tutaj żadnych black metalowych krzyków i tak dalej. To, to wszystko są czyste wokale, ale musimy pamiętać, że Klimor nie jest wybitnym piosenkarzem. Więc tutaj te teksty są bardziej mówione niż śpiewane. One są deklamowane, one czasami są szeptane, czasami gdzieś tam Klimor podnosi ten głos, ale barwa jest czysta, wszystko da się zrozumieć. No i można by pomyśleć, że taki zabieg nie będzie najlepszy, że, że gdzieś tam ta muzyka sobie leci fajnie, niesie nas. E, rzeczywiście jest to wszystko fajnie lotne, jest to wszystko energiczne, do przodu i tak dalej, a teksty mówione nagle do tego, mogłoby się wydawać, że to wszystko zepsuje finalny efekt, ale nie psuje go. <clears throat> E, bardzo dobrze to się ze sobą zgrywa i te wokale fajnie tutaj zostały wkomponowane w to, one pasują, one bardzo dużo dają do klimatu e, tej płyty. Nie ma tutaj czegoś takiego, że czujemy jakieś zniesmaczenie. Znaczy ja wiem, że będą ludzie, którzy powiedzą, że te wokale psują temat i tak dalej, bo fajnie by było, gdyby gość śpiewał. Ja już się z takimi opiniami a propos Narrenwind spotkałem. No mnie akurat bardzo pasuje taki zabieg, szczególnie, że tych tekstów słucha się po prostu z przyjemnością.
Góry w chmurach! Czemu w chmurach? Góry w chmurach! Nikt nie wie! Nikt nie wie! Serce tęskni! Serce tęskni. Czemu tęskni? Czemu tęskni? Czemu tęsknisz? Nikt nie wie! Nikt nie Nikt nie wie!
Także nie jest to na pewno album, który gdzieś będzie was powalał e, agresją, e, szybkością, choć te utwory są żwawe jak najbardziej. Są dosyć lekkie, są przyjemne, ale to też jest ciekawe, bo muzycznie ten album jest przyjemny. Natomiast tekstowo już taki za bardzo przyjemny nie jest, bo czy to pożyczone gdzieś teksty od uznanych twórców, czy też liryki autorstwa Klimora, no to nie są rzeczy najweselsze. Tutaj wchodzimy w świat mistycyzmu, wchodzimy w świat egzystencjalnych pytań, zagadek, w, trochę w świat filozofii. Wszystko to jest przesiąknięte taką troszkę może właśnie mistyczną, średniowieczną atmosferą, w tych tekstach przynajmniej, ale też odnosi się to wszystko do nowoczesności bardzo często. I ja polecam sobie te teksty poczytać, ponieważ one naprawdę budują niesamowicie atmosferę i to, jakim głosem deklamuje je Klimor, jeszcze tylko podnosi i zwiększa to wrażenie.
Poza światami czekaj mnie, w wężowej sukni twej. Posiądźmy tajemnicę tajemnic, w której nie ma już żadnych tajemnic. Poza światami czekaj mnie, w wężowej sukni twej utopię się. Posiądźmy tajemnicę tajemnic, w której nie ma już żadnych tajemnic.
Także podsumowując, czy warto posłuchać Narrenwind, skoro w ogóle nie grają black metalu? Oczywiście, że warto. Wiecie, no oczywiście black metal jest podstawą dla mnie, ale ja czasami lubię też od tego black metalu gdzieś uciec w inne rejony. Zresztą nie jest tajemnicą, że ja bardzo lubię chociażby Pink Floyd, e, czy też Roxette bardzo lubię, oczywiście, i nie mam zamiaru się z tym ukrywać. E, I od tego black metalu czasami sobie gdzieś ucieknę właśnie w rejony zupełnie inne. Natomiast Narrenwind aż tak daleko od tego nie jest, no bo jednak jest to granie mocniejsze, jest to granie robione przez muzyków związanych z black metalem, no i te teksty są bardzo black metalowe tak naprawdę w wielu momentach. Także tutaj akurat jak najbardziej uważam, że warto się zapoznać z tym materiałem. Jest to według mnie najlepszy jak dotąd album Narrenwind. E, bardzo dobry, bardzo dobrze mi się go słucha, spędza się przy nim czas doskonale, ale polecam wgłębić się właśnie w jego zawartość liryczną. Oczywiście do dodania, do dostania bez żadnego problemu, no bo to Pagan Records, no to wszyscy wiecie, co trzeba kliknąć. Polecam, naprawdę polecam, bo y, tutaj wszystko się zgadza, wszystko mi pasuje, jestem naprawdę bardzo, bardzo ukontentowany. Tyle ode mnie, dziękuję bardzo. Do następnego.